Jest godzina 15:30, poniedziałek 22 listopada 2021 roku. Otwieram 49. posiedzenie ósmej kadencji Rady Gminy Staroźreby. W sesji uczestniczy 15 radnych, to znaczy, że nasze spotkanie jest prawomocnie wiążące. Głównymi uczestnikami sesji jesteście wy, szanowni państwo radni. Dzień dobry. W roli gości biorą udział Kamil Groszewski, wójt gminy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Monika Grabowska, skarbnik gminy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Emilia Cieświerz-Domańska, kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Anna Aleks, kierownik referatu oświaty i spraw organizacyjnych, która logistycznie zorganizowała i protokołuje nasze spotkanie. Dzień dobry. Miło mi powitać również publiczność. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Szanowni zebrani, informuję, że zgodnie z artykułem 20 ust. 1b ustawy o samorządzie gminnym nasze posiedzenie jest utrwalane za pomocą środków urządzeń rejestrujących, a na podstawie artykułu 14 ust. 2 z przyczyn technicznych przeprowadzać się będzie głosowanie imienne i w tym miejscu bardzo proszę o wyciszenie, wyłączenie telefonów komórkowych, tak żeby nam nie przeszkadzały. Szanowni Państwo, porządek obrad wraz z materiałami został Państwu radnym przesłany. Czy są jakieś uwagi do porządku obrad? Bardzo proszę, strona wnioskodawcy, Pan Wójt.
Panie Przewodniczący, chciałbym z porządku obrad zdjąć dwie uchwały, i mianowicie uchwałę 268, numer 268 oraz uchwałę numer 271.
Dobrze, czy są jeszcze jakieś propozycje zmian porządku obrad? Nie widzę, musimy zmianę zaproponowaną przez wójta przegłosować. Głosujemy. Dąbrowski Grzegorz.
Jestem za.
Domańska Agnieszka.
Za.
Dwojewski Krzysztof.
Jestem za.
Jarc Jacek.
Za.
Jędrzejewski Stanisław.
Za.
Karpiński Tomasz.
Za.
Kazimierska Krystyna.
Za.
Nalski Łukasz. Za. Kowala Krzysztof.
Jestem za.
Mosakowski Sławomir.
Jestem za.
Pawłowski Zbigniew.
Jestem za.
Piasecka Ewa.
Jestem za.
Pikalski Grzegorz.
Jestem za.
Siedlik Daniel.
Za.
Sobiesiak Krzysztof.
Za.
Przyjęto jednogłośnie zmiany.
Dziękuję. W porządku obrad w takim razie będą wykreślone te dwie. Dzień dobry, bardzo proszę.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W porządku obrad będą wykreślone dwie uchwały. Przechodzimy dalej. Punkt trzeci. Interpelacje, zapytania, wnioski i oświadczenia radnych. Szanowni Państwo Radni, zachęcam do korzystania z nadanych nam uprawnień. Czy ktoś z Państwa chce złożyć interpelację, zapytanie, chce wygłosić oświadczenie, wniosek formalny, merytoryczny? Bardzo proszę.
Nie widzę. Jesteśmy w punkcie czwartym. Sprawozdanie z działalności Rady w okresie między sesjami. Sprawozdanie przedstawi Daniel Siedlik.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Państwo. Sprawozdanie Przewodniczącego Rady Gminy z działalności Rady Gminy Staroźreby w okresie międzysesyjnym od 11 października do 19 listopada 2021 roku przedstawione na 49. sesji. Punkt pierwszy. Do Kancelarii Rady Gminy wpłynęło pismo od pana Dariusza Serwacha, właściciela firmy Splendor, w sprawie sfinalizowania transakcji wzajemnej wymiany działek nr 181/3, własność gminy Staroźreby, na działkę nr 10/5, własność firmy Splendor. Obie działki w obrębie Worowice-Wyrowy. Transakcja miała być dokonana na podstawie umowy z dnia 29 lipca 2014 roku, protokołu uzgodnień z 9 listopada 2015 roku oraz uchwały Rady Gminy Staroźreby nr 93/16/2016. Pismo zgodnie z kompetencjami przekazane zostało wójtowi gminy. Punkt drugi. Do Kancelarii Rady Gminy wpłynęły dwie skargi pana Tadeusza Sadowskiego na panią Emilię Cieświerz-Domańską, kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Staroźrebach. W jednej ze skarg żądając usunięcia Emilii Ciećwierz-Domańskiej ze stanowiska. Skargi zostały przekazane do rozpatrzenia przez Komisję do Spraw Skarg, Wniosków i Petycji. Punkt trzeci. Na skrzynkę mailową Rady Gminy wpłynęło stanowisko Rady Miejskiej w Płońsku w sprawie utrzymującego się aresztu dla Angeliki Borys i Andrzeja Poczobuta. Punkt czwarty. Przewodniczący Rady Gminy otrzymał do wiadomości w kolejności chronologicznej pismo z Kuratorium Oświaty w Warszawie, delegatura w Płocku, dotyczące prośby o uzupełnienie przez wójta gminy wniosku o wydanie opinii w sprawie zgodności planu sieci publicznych szkół podstawowych. Pismo wójta gminy będące odpowiedzią na powyższe. Pismo od Mazowieckiego Kuratora Oświaty w sprawie negatywnej opinii w sprawie zgodności planu sieci publicznych szkół podstawowych, podkreślając, że powodem negatywnej opinii jest obowiązujące porozumienie między wójtami gmin Staroźreby i Radzanowo w sprawie obwodu szkoły podstawowej w Smardzewie. Pismo od Mazowieckiego Kuratora Oświaty w sprawie pozytywnej opinii w sprawie zgodności planu sieci publicznych szkół podstawowych. Punkt piąty. Do przewodniczącego Rady Gminy wpłynęło pismo od wojewody mazowieckiego przedstawiające wyniki analizy oświadczenia majątkowego Przewodniczącego Rady Gminy bez uwag. Punkt szósty. Do Przewodniczącego Rady Gminy wpłynęło pismo od Naczelnika Urzędu Skarbowego w Płocku przedstawiające wyniki analizy oświadczeń majątkowych radnych. Wnioski formalne stwierdzające braki lub błędy sformułowane zostały wobec radnych Grzegorza Dąbrowskiego, Jacka Jarco, Ewy Piaseckiej, Stanisława Jędrzejewskiego, Krzysztofa Kowalaka, Sławomira Mossakowskiego, Zbigniewa Pawłowskiego. Wobec pozostałych radnych nie stwierdzono nieprawidłowości. O wynikach analizy radni zostali poinformowani odrębnymi pismami od przewodniczącego Rady Gminy. Punkt siódmy. Zgodnie z ustawą o finansach publicznych 15 listopada do Kancelarii Rady Gminy wpłynął projekt uchwały budżetowej na rok 2022. Wraz z uchwałą otrzymaliśmy projekt wieloletniej prognozy finansowej. Wszystkie otrzymane materiały zostały niezwłocznie przekazane radnym. Punkt ósmy. Przewodniczący Rady Gminy w porozumieniu z wiceprzewodniczącymi opracował harmonogram posiedzeń Rady Gminy na rok 2022. Harmonogram zostanie przekazany radnym w formie papierowej i elektronicznej oraz zostanie opublikowany na stronie internetowej www.staroźreby.pl. Podpisał przewodniczący Rady Gminy Łukasz Kinalski. Dziękuję.
Dziękuję. Komisja Rewizyjna, przewodniczący Grzegorz Dąbrowski, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Państwo, w okresie międzysesyjnym Komisja Rewizyjna spotkała się na posiedzeniach dwukrotnie. 20 października, gdzie głównym tematem to kontrola z wykonania budżetu gminy Staroźreby za pierwsze półrocze 2021 roku oraz zajęliśmy się przygotowaniem programu kontroli stanu finansowego placówek oświatowych na terenie gminy Staroźreby za okres trzech kwartałów 2021 roku. Na spotkaniu 5 listopada komisja zajęła się kontrolą placówek oświatowych za okres właśnie tych trzech kwartałów 2021. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji, przewodniczący Jacek Jarco, bardzo proszę.
Tak, może ja tu z miejsca.
Nie, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Komisja Skarg, Wniosków i Petycji zebrała się 3 listopada, na którym odbyło się posiedzenie komisji w sprawie rozpatrzenia skargi na panią kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Dziękuję. Komisja Budżetu, przewodniczący Sławomir Mossakowski.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Panie Wójcie, Szanowni Goście. Komisja Budżetu, Inwestycji i Rolnictwa spotkała się 8 listopada 2021 roku w poniedziałek o godzinie 9. Komisja w planie miała objazd dróg na terenie gminy Staroźreby i przygotowanie propozycji wysokości stawek podatkowych. Odniosę się troszeczkę do tych dwóch punktów. Komisja wnioskowała o zostawienie wysokości stawek podatkowych na rok 2022 bez podwyżek. Natomiast po głębszej analizie wywnioskowałem, aby te 5%, jak tu wnioskodawca nam przedstawił na komisjach, zaakceptować. Dlaczego? No ponieważ jeździliśmy po tych drogach naprawdę kilka, może kilkanaście. Ja mam taką prośbę, aby pan wójt na przyszłą sesję, ile tych dróg tym zruszyłem kilometrów, ale myślę, że kilkanaście kilometrów jest robionych. Te drogi przypominają w tej chwili, że są drogami, natomiast kilkadziesiąt kilometrów dróg jest no po prostu w opłakanym stanie. W związku z tym, iż mamy te zadłużenie, jakie mamy, Szanowna Rada doskonale o tym wie, a potrzeby mamy naprawdę ogromne. W związku z tym myślę, że te 5% podwyższenie tych podatków społeczeństwo zaakceptuje. I panie wójcie, taka prośba, aby jak najwięcej tych środków przeznaczać na drogi. To jest taka moja prośba. Myślę, że jeśli te podatki będą szły w postaci, będą wracać do społeczeństwa w postaci remontu tych dróg i nawierzchni asfaltowych, myślę, że to nikt nie będzie za mocno oburzony. No i to tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Komisja Spraw Społecznych i Oświaty, przewodniczący.
Nie spotykała się.
Jeszcze raz?
Nie spotykała się.
Dziękuję. Sprawozdanie wójta z jego działalności w okresie między sesjami, to jest punkt piąty. Bardzo proszę pana wójta o zabranie głosu.
Sprawozdanie wójta gminy Staroźreby w okresie międzysesyjnym od 11 października do dnia dzisiejszego. W omawianym okresie międzysesyjnym wydane zostało 17 zarządzeń, które sukcesywnie pojawiają się w Biuletynie Informacji Publicznej. 12 października dzięki wspólnej pracy z Ochotniczą Strażą Pożarną w Staroźrebach uzyskaliśmy dofinansowanie z Funduszu Składkowego Ubezpieczenia Rolników w kwocie 11 800 zł Zadanie pod nazwą Wyposażenie wozów strażackich w ramach wspierania jednostek ochotniczych straży pożarnych z terenów wiejskich. Ma na celu zakup sprzętu, który pozwoli na osiągnięcie i utrzymanie odpowiedniego stanu technicznego sprzętu oraz wyposażenie strażaków w środki ochrony indywidualnej. 15 października odbyło się ślubowanie pierwszoklasistów w Szkole Podstawowej imienia Zbigniewa Dłużniewskiego w Nowej Górze, w którym miałem przyjemność uczestniczyć. To ważny dzień w życiu dzieci rozpoczynających przygodę szkolną, stających się pełnoprawnymi uczniami społeczności szkolnej. 16 października jako kierownik Urzędu Stanu Cywilnego uczestniczyłem w ceremonii zaślubin. 25 października otrzymaliśmy decyzję o przyznaniu dofinansowania na złożony wniosek w ramach programu inwestycji strategicznych Polski Ład. Gmina Staroźreby otrzyma 2 800 000 zł na zakup nowych samochodów niskoemisyjnych służących do segregacji odpadów oraz utrzymania porządku i czystości w gminie. Program inwestycji strategicznych ma na celu zwiększenie skali inwestycji publicznych przez bezzwrotne dofinansowanie inwestycji realizowanych przez jednostki samorządu terytorialnego. Program realizowany jest poprzez promesy inwestycyjne udzielane przez Bank Gospodarstwa Krajowego. W ramach programu Polski Ład zostaną zakupione śmieciarka, hakowiec z pojemnikami na odpady, samochód ze skrzynią siatkową na odpady segregowane, wóz asenizacyjny, samochód specjalistyczny WUKO do udrożnienia sieci kanalizacyjnej oraz zamiatarka uliczna. 4 listopada uczestniczyłem w spotkaniu dotyczącym wyłożenia projektu planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentów obrębów geodezyjnych Sarzyn, Bylino, Rogowo, Falencin. 4 listopada rozpoczął się remont ulicy Strażackiej w Staroźrebach. Zakres prac obejmuje demontaż istniejących chodników, regulację szerokości osi jezdni, sfrezowanie zniszczonej nawierzchni, ułożenie nowych krawężników i nowej warstwy ścieralnej, położenie nowej powierzchni asfaltowej, podniesienie studzienek zaworowych i dokonanie regulacji wysokości oraz powstaną nowe miejsca postojowe. Blisko 300-metrowy odcinek drogi gminnej zyska nowe życie. To inwestycja, na którą mieszkańcy czekali od dawna. Poprawa bezpieczeństwa na drogach, dostępności i stanu technicznego infrastruktury drogowej to priorytety dla gminy Staroźreby. W 2021 roku wkroczyliśmy z kilkoma inwestycjami pomimo planu naprawczego. Dokładamy wszelkich starań, by cały czas kroczyć do przodu. Poprawiać infrastrukturę, jednocześnie zwiększając komfort życia mieszkańców. 6 listopada pozyskałem dodatkowe środki na uzupełnienie subwencji ogólnej z przeznaczeniem na wsparcie finansowe inwestycji w zakresie kanalizacji w kwocie 2 125 004 zł. Dzięki pozyskanemu wsparciu finansowemu uda się znacząco poprawić komfort życia mieszkańców gminy Staroźreby i stan środowiska naturalnego. Rozbudowana zostanie kanalizacja sanitarna w miejscowości Staroźreby.
10 listopada uczestniczyłem w biesiadzie patriotycznej na zaproszenie pana starosty, jak również w koncercie pieśni patriotycznych zorganizowanych przez szkołę imienia Zbigniewa Dużyńskiego w Nowej Górze. 11 listopada uczciliśmy 103. rocznicę odzyskania niepodległości na terenie gminy Staroźreby. 15 listopada rozpoczęliśmy budowę drogi w miejscowości Rogowo. Nowo wybudowana droga o długości blisko 1300 metrów zostanie zrealizowana za kwotę 1 241 794 zł 83 grosze. Urząd Gminy sfinansuje tę drogę w kwocie 30% wartości. Jest to kwota 372 538 zł 45 groszy, a 70% dofinansowania w kwocie 869 256 zł i 38 groszy otrzymaliśmy w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. W ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Ponadto spotkałem się z mieszkańcami, dyrektorami jednostek podległych, sołtysami i radnymi. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Szanowni Państwo, płynnie przechodzimy do punktu szóstego. Prezentacja, dyskusja i głosowanie nad projektami uchwał. Zaczynamy od uchwały nr 267 w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych, dla których organem prowadzącym jest gmina Staroźreby oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych. Szanowni Państwo Radni, otwieram dyskusję. Bardzo proszę zgłaszać się do ewentualnych pytań. Nie widzę. Wnioskodawca również. Ja tylko nadmienię, bardzo szeroko dyskutowaliśmy nad tymi wszystkimi projektami na posiedzeniu wcześniej, poprzedzającym naszą dzisiejszą sesję na połączonych komisjach. Zamykam dyskusję, przechodzimy do głosowania. Dąbrowski Grzegorz.
Jestem przeciw.
Domańska Agnieszka.
Jestem za.
Dwojewski Krzysztof.
Jestem za.
Jarco Jacek.
Za.
Jędrzejewski Stanisław.
Przeciw.
Karpiński Tomasz.
Wstrzymuję się.
Kazimierska Krystyna.
Przeciw.
Kinalski Łukasz. Za. Kowala Krzysztof.
Jestem przeciw.
Mosakowski Sławomir.
Jestem za.
Pawłowski Zbigniew.
Jestem za.
Piasecka Ewa.
Jestem przeciw.
Pikalski Grzegorz.
Przeciw.
Siedlik Daniel.
Za.
Sobiesiak Krzysztof.
Za.
8 za, 6 przeciw, 1 wstrzymujący.
Uchwała została przyjęta większością głosów. Dziękuję. Przechodzimy do kolejnej uchwały. To jest uchwała 268 w sprawie uchylenia regulaminu. A przepraszam, my ją już żeśmy zdjęli. Przepraszam. 206, teraz będzie miała nowy numer uchwała 268 w sprawie rozpatrzenia skargi na kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Staroźrebach. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos?
Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Dąbrowski Grzegorz.
Jestem za.
Domańska Agnieszka.
Jestem za.
Dwojewski Krzysztof.
Jestem za.
Jarco Jacek.
Jestem za.
Jędrzejewski Stanisław.
Za.
Karpiński Tomasz.
Za.
Kaźmierska Krystyna.
Za.
Kinalski Łukasz. Za. Kowala Krzysztof.
Jestem za.
Mosakowski Sławomir.
Jestem za.
Pawłowski Zbigniew.
Jestem za.
Piasecka Ewa.
Jestem za.
Pikalski Grzegorz.
Jestem za.
Siedlik Daniel.
Za.
Sobiesiak Krzysztof.
Za.
Uchwała przyjęta jednogłośnie.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie.
Dziękuję.
Pani kierownik, jeżeli obowiązki jakby wzywają, to nie będziemy pani trzymać.
Tak, bardzo dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do kolejnej uchwały. Była to uchwała numer 270, teraz będzie ona miała numer 269. W sprawie przyjęcia protokołu Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Staroźreby z kontroli wykonania budżetu Gminy Staroźreby za pierwsze półrocze 2021 roku. Ja tylko nadmienię, to jest druk numer 4. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Dąbrowski Grzegorz.
Jestem za.
Domańska Agnieszka.
Za.
Dwojewski Krzysztof.
Jestem za.
Jarco Jacek.
Jestem za.
Jędrzejewski Stanisław.
Jestem za.
Karpiński Tomasz.
Za.
Kaźmierska Krystyna.
Za.
Kinalski Łukasz. Za. Kowalek Krzysztof.
Jestem za.
Mosakowski Sławomir.
Jestem za.
Pawłowski Zbigniew.
Jestem za.
Piasecka Ewa.
Wstrzymuję się.
Pikalski Grzegorz.
Wstrzymuję się.
Siedlik Daniel.
Za.
Sobiesiak Krzysztof.
Za.
13 osób za, 2 wstrzymujące.
Uchwała została przyjęta większością głosów. Kolejna uchwała to była uchwała o numerze 272, obecnie będzie miała numer 270. W sprawie obniżenia kwoty stanowiącej średnią cenę sprzedaży drewna przyjmowanej jako podstawa obliczenia podatku leśnego na obszarze gminy na rok 2022. Projekt zgodny z drukiem numer 6. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Głosujemy. Dąbrowski Grzegorz.
Za.
Domańska Agnieszka.
Za.
Dwojewski Krzysztof.
Jestem za.
Jarco Jacek.
Za.
Jędrzejewski Stanisław.
Przeciw.
Karpiński Tomasz.
Za.
Kaźmierska Krystyna.
Przeciw.
Kinalski Łukasz. Za. Kowala Krzysztof.
Przeciw.
Mosakowski Sławomir.
Za.
Pawłowski Zbigniew.
Za.
Piasecka Ewa.
Jestem przeciw.
Pikalski Grzegorz.
Przeciw.
Siedlik Daniel.
Za.
Sobiesiak Krzysztof.
Za.
10 osób za, przeciw 5.
Uchwała została przyjęta większością głosów. Dziękuję.
Przechodzimy do uchwały, która miała numer 273, obecnie będzie miała numer 271 w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości oraz wprowadzenia zwolnień od tego podatku na rok 2022 obowiązujących na terenie gminy Staroźreby. Projekt zgodny z drukiem numer 4. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Dąbrowski Grzegorz.
Jestem za.
Domańska Agnieszka.
Za.
Dwojewski Krzysztof.
Jestem za.
Jarco Jacek.
Jestem za.
Jędrzejewski Stanisław.
Przeciw.
Karpiński Tomasz.
Przeciw.
Kaźmierska Krystyna. Kinalski Łukasz. Za. Kowala Krzysztof.
Jestem przeciw.
Mosakowski Sławomir.
Jestem za.
Pawłowski Zbigniew.
Jestem za.
Piasecka Ewa.
Jestem przeciw.
Pikarski Grzegorz.
Przeciw.
Siedlik Daniel.
Za.
Sobiesiak Krzysztof.
Za.
9 osób za, przeciw 6.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta większością głosów. Przechodzimy do uchwały, która miała numer 274, obecnie będzie miała numer 272. W sprawie określenia wysokości stawek podatku od środków transportowych i zwolnień w tym podatku na rok 2022. Projekt zgodny z drukiem numer 8. Otwieram dyskusję, słucham Państwa radnych. Pani skarbnik, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, tak jak został Państwu dołączony druk, chciałam zgłosić autopoprawkę do tej uchwały. Tutaj wszelkie te zmiany omawialiśmy na komisjach.
Oczywiście autopoprawka została Państwu radnym przedłożona na piśmie. Autopoprawki w sposób oczywisty nie będziemy głosować, ponieważ jest to zdecydowanie wnioskodawcy. Czy są jeszcze jakieś pytania, wątpliwości? Nie widzę, przechodzimy do głosowania. Dąbrowski Grzegorz.
Jestem za.
Domańska Agnieszka.
Za.
Dwojewski Krzysztof.
Jestem za.
Jarco Jacek.
Za.
Jędrzejewski Stanisław.
Przeciw.
Karpiński Tomasz.
Przeciw.
Kaźmierska Krystyna.
Przeciw.
Kinalski Łukasz. Za. Kowala Krzysztof.
Przeciw.
Mosakowski Sławomir.
Za.
Pawłowski Zbigniew.
Jestem za.
Piasecka Ewa.
Jestem przeciw.
Pikarski Grzegorz.
Przeciw.
Siedlik Daniel.
Za.
Sobiesiak Krzysztof.
Za.
9 za, 6 przeciw.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta większością głosów.
Panie Przewodniczący, jeśli mógłbym odnośnie uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości oraz wprowadzenia zwolnień od tego podatku na 2022 rok. To jest ta uchwała wcześniejsza, która była głosowana. Państwu na komisji zgłosiliśmy jako autopoprawkę, a teraz przed głosowaniem po prostu zapomnieliśmy tego powiedzieć. Czy mógłbym poprosić o reasumpcję tego głosowania i w związku z tym odnieść się do tej autopoprawki, która została Państwu radnym przedstawiona.
Momencik. Ja się nie wiem. Szanowni Państwo, zróbmy 10 minut przerwy. Ja po prostu muszę to wszystko sprawdzić, w jaki sposób to będzie. 10 minut, wracamy, godzina 16:05.